Dzisiaj o powieści Antoniego Libery. To jest utwór, który wszedł niedawno w związku ze zmianami w liceum do programu i zachęcam wszystkich do czytania, ale zanim przejdę do omawiania tego utworu, chciałam Was namówić na to, że jeżeli kiedykolwiek zetkniecie się, usłyszycie nazwisko Antoniego Libery, to w ciemno słuchajcie, czytajcie. To jest absolutnie genialny twórca, dlatego że on i pięknie pisze, i pięknie mówi. Można go usłyszeć na kanale Kultura. Zachęcam szczególnie osoby, które chcą zdawać rozszerzoną maturę, żeby właśnie od czasu do czasu tam zaglądali. A mnie się Antoni Libera kojarzy z taką niezwykłą wypowiedzią na temat Becketta, którego uwielbiał, znał i coś mniej więcej, coś takiego powiedział, że jeśli ludzie myślą od czasu do czasu o śmierci, to Beckett o niej myśli, mając przed sobą ogromny puchar wspaniałych lodów z bitą śmietaną. Dla mnie to jest niewyobrażalne i ta bita śmietana kojarzy mi się z czasami, o których pisze Libera w tej powieści Madame, bo uważam, że jedyną wspaniałą rzeczą bez domieszek to były lody w Horteksie w Warszawie, w centrum. Do nich nie można się przyczepić ani wcześniej, ani później. Tak wspaniałych ambrozji nigdy nie jadłam. A teraz już utwór. Powieść jest tak piękna, jak tytułowa bohaterka Madame, czyli nauczycielka francuskiego. Rzecz dzieje się w 1967 roku, czyli czasy już nie głębokiego, tego najgłębszego komunistycznego czasu, tego stalinowskiego, ale jeszcze głębokie czasy socjalizmu w PRL-u. I pięknie zaczyna się utwór od niezwykłego motta. Ja pozwolę sobie przeczytać z Schopenhauera. Romansopisarz powinien dążyć nie do tego, by opisywać wielkie wydarzenia, lecz by małe czynić interesującymi. I właśnie ten, no niby zwyczajna rzecz, Fascynacja ucznia piękną, zgrabną, 32-letnią nauczycielką nie jest wielkim wydarzeniem, ale to jest dorzucone właśnie na realia tamtych czasów. Libera pokazuje tę szarzyznę, tę nijakość, to, że miernoty, tylko miernoty w zasadzie mogły robić kariery. Świetnie na ten temat mówi taki fragment, co prawda już z 1900, rzecz dzieje się 2 lata później, ale pozwolę sobie też przeczytać. Cenzura jakby z góry była nastawiona na nie, cokolwiek do niej trafiało. Autor zawsze żył w strachu, choćby napisał wierszyk o muchach i komarach. Dlaczego właśnie muchy? Mógł usłyszeć pytanie. I w dodatku komary. Co, że brud i zaraza? Toście mieli na myśli? Nie, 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 może tak nie może być. Jeśli istotnie wam chodzi o piękno naszej przyrody, to winny być motyle i pracowite mrówki. Gdyby zaś było odwrotnie, gdyby nieszczęsny poeta przyniósł wierszyk o mrówkach, usłyszałby z pewnością, dlaczego akurat mrówki? Co? Że niby nasz kraj to mrowisko, machina, a jego obywatele to wymienne roboty? Co? Że u nas jednostka w ogóle się nie liczy, bo tylko jest trybikiem? Nie, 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 niedopuszczalne. Czas błędów i wypaczeń mamy dawno za sobą. Ciekawie i niestety bardzo prawdziwie o komunizmie mówi Jerzyk, bardzo inteligentny człowiek, który wykładał na uniwersytecie, pisał genialne eseje, genialne prace o francuskiej literaturze, dostał zaproszenie od Francuzów, ale taki mechanizm istniał. Powiedziano mu, dobrze, pojedziesz, ale musi być zaproszenie dla kogoś, kogo my, partia, czy tam już nie wiem, UB, SB, my wskażemy. Jerzyk, wychowany wśród tradycyjnej, porządnej rodziny, wahał się moralnie, co zrobić, no w końcu jednak się na to zgodził, ale kariery żadnej nie zrobił i później takie właśnie miernoty eliminowano. Później główny bohater też jest na uniwersytecie i styka się z tym samym. Nie promuje się naprawdę wielkich, naprawdę pracowitych ludzi. Też jest taki fragment o mieszkaniach, że on poznał, czy ta nauczycielka, bo śledził ją, czy ta nauczycielka ma większe mieszkanie, bo jeśli miałaby większe jako samotna osoba, to znaczy, że zaprzedała duszę diabłu, czyli partii.
Nikt nie mógł mieć porządnego mieszkania, tak jak wy sobie pewnie nie wyobrażacie, nie mieć własnego pokoju. Wtedy to było normalne. I właśnie w taki sposób pokazuje się ten socjalizm. Ja muszę wam powiedzieć, że ta książka podobała mi się, byłam zafascynowana nią, kiedy czytałam po raz pierwszy kilka lat temu, a jeszcze bardziej teraz, kiedy przeczytałam ją po raz drugi na potrzeby tego właśnie, tego nagrania. Coś niesamowitego, naprawdę musicie przeczytać, ale wracamy do głównego wątku. Tam główny bohater, a jednocześnie narrator, powinien być wam bliski z dwóch powodów. On jest w waszym wieku, ma 18 lat i jest zakochany. No już to druga sprawa, że jakby nie, a dla mnie nie aż tak ważna, że to jest nauczycielka, bo tam nie ma cienia czegoś niedozwolonego. Ona nigdy nie przekracza żadnej granicy, żadnych barier, ale docenia te zabiegi wokół niej, żeby chociaż spojrzała, żeby chociaż się zainteresowała, żeby doceniła jego intelekt, bo on się najbardziej liczył w tej rozgrywce szachowej. Zresztą główny bohater był świetnym szachistą, między innymi, bo miał również wiele innych talentów. I tam nie przekroczono. Dzisiaj by to wszystko was aż tak nie drażniło, bo no po tym, co po Macronie, no to wszystko jest dozwolone, wszystko jest normalne. Ale wracam do Madame. Ona jednak doceniła jego uczucie, jego wrażliwość i kiedy wydostała się wreszcie z tego baraku, jak mówiono o socjalistycznych krajach, wydostała się do Francji. Po 2 latach ten uczeń, były już uczeń, otrzymał paczkę od niej, która świadczyła o tym, że poważnie traktowała jego zainteresowania literaturą francuską. A niezwykła jest miłość tego, ta fascynacja właśnie tego głównego bohatera wobec tej pięknej nauczycielki, bo on próbuje się dowiedzieć, chce zaimponować. Pisze, wyobraźcie sobie, 20 stron po francusku.
No tam były różne takie tajemnice, takie podchody, żeby ona zrozumiała, o co mu chodzi, że on dużo o niej wie i tak dalej. Bardzo ciekawe są rozważania tego młodego człowieka na temat tego, czego on tak naprawdę chce od niej. I zastanawia się, czy to jest zbliżenie, czy on dąży do tym spełnieniem byłoby zbliżenie bardzo konkretne, fizyczne, cielesne z tą osobą, czy wręcz przeciwnie. I odpowiedź odnajdujemy prawie na końcu. Mówi o opowiadaniu Mana, Tonio Krieger, i tam jest coś takiego. Szczęściem jest kochać i chwytać drobne, zwodnicze zbliżenia do tego, co się miłuje. Czyli nie ten konkret, ale właśnie to zbliżenia. On dokonuje roszad. No, właściwie czyta się o tych zabiegach jego wokół tej ukochanej osoby jak kryminał. Bo on rozważa, jeśli to zrobię, to co będzie, tak jak w partii szachów, i co będzie, czy mam zrobić to, czy to. No coś niezwykłego, naprawdę czyta się to no, wspaniale. I jeszcze chciałam Wam powiedzieć właśnie a propos tego nasycenia, to jest związane, jak różnie pojmują bohaterowie miłość, pożądanie. Faust powiedział do Mefista, dzisiaj chcę mieć Małgorzatę. A bohater tego utworu mówi właśnie, że nawet nie wie, co by oznaczało. I w tym kontekście mówi o nagości, kiedy jest na wystawie dzieł Picassa i tam są akty i mówi tak. Bo kim jest człowiek nagi? Kimś pozbawionym godności, a w każdym razie mniej wartym od kogoś ubranego. Nagi w rozmowie z ubranym nie może mieć racji, jakkolwiek byłby piękny albo pociągający. Ten kpiarz Picasso powiada, że prawdziwy to nagi, czy też, że nagość to prawda. Powiedzmy, niech mu będzie. Cóż to jednak za prawda, której każdy się wstydzi? To może być tylko jedno, hańba, nic innego. Dziękuję, wolę inną, a mianowicie taką, że jest nią własny strój, a nie bynajmniej nagość. Prawdziwie ludzki to taki, który jest właśnie odziany. Tak samo jak dwunożny, a zwłaszcza ten, co mówi. A im lepiej odziany, tym bardziej ludzki, boski. No, a teraz wybieraj. On się właśnie zastanawia, Do czego on dąży? I właśnie tu dał odpowiedź na to. Dlatego ta miłość platoniczna, ale jest fascynująca, bo on próbował rozmaitych zabiegów wokół niej. I ja w tym odnajduję więcej miłości niż w tym pożądaniu Fausta. I jeszcze na koniec wrócę do tych czasów, które mamy już za sobą. Zazdroszczę narratorowi, który był trochę starszy ode mnie, że on wszystko wiedział o komunizmie, bo on miał takich rodziców, którzy wiedzieli wszystko, przekazywali mu. U mnie w domu nie słuchało się Radia Wolnej Europy, nie mówiło się nic złego, a jeśli już, to mój tata ciągle powtarzał, w okresie dwudziestolecia przed wojną, jako córka robotnika nie mogłabyś studiować. A ponieważ studia były dla mnie naprawdę bardzo, bardzo ważne, no to wierzyłam tacie. Dopiero rok 1980 otworzył mi oczy. Czytałam wszystkie utwory, które... To był szał po prostu, bo okazuje się, że ci, którzy mówią dojdźcie do prawdy, a prawda was wyzwoli, naprawdę mają rację. I kiedy już otworzyłam te oczy na prawdę o komunizmie, socjalizmie, to już nikt i nigdy mi tych oczu nie zamknie. Dziękuję.